Co gdyby Polska była wyspą? Co gdyby nasze położenie geograficzne było troszeczkę inne niż między Niemcami a Związkiem Radzieckim podczas drugiej W S ki? Witam was bardzo serdecznie i zapraszam was na odcinek Co gdyby Polska była wyspą? Ale uwaga, uwaga, to nie jest taki zwykły odcinek. Ten mod na Co gdyby Polska była wyspą. Widzowie podesłali mi chyba z cztery te mody, żaden nie działa. Widziałem na angielskim YouTubie, że robili piętnaście takich odcinków, żaden z tych modów nie działa, więc postanowiłem sam przenieść Polskę na wyspy, skorować ją, dać jej stolicę w Wielkim Londynie, a Anglię przenieść do Polski i dać jej kory. Oczywiście trzeba było odpauzować i Anglia ma wszystkie kory w Polsce, moi drodzy. My mamy wszystkie kory w Anglii, reszta jest niezmieniona. Zobaczcie, jaka O P będzie Polska, mając dostępny do tylu konwojów. Zasypiemy mojego przeciwnika konwojami. Naszym celem, moi drodzy, w tej kampanii będzie postaranie się chociaż wybronienia chyba Francji, no bo U K nie będę bronił, bo się nie opłaca, a no też nie będę robił desantów morskich na Hamburg, tak? No i musiałem tutaj Gdańsk zostawić, żeby oni mogli zrobić Gdańsk czy wojnę Niemcy, bo wcześniej mi się to bugowało. Oczywiście pójdziemy sobie tutaj w drogę troszeczkę historyczną, oczywiście, że historyczną. Postaramy się tutaj ulepszyć bardzo mocno naszą Polskę, a wam przypominam, że jeżeli chcecie więcej kontentu z Hearts of Iron, żebyście zostawili lajka. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to też zapraszam, moi drodzy, do subskrypcji, to was nic nie kosztuje. A na eneba kropka com możecie tanio kupować gry, link w opisie. Wiecie co? Teraz trochę sobie pojęczę do mikrofonu. Powiem wam, że polubiałem się z Hearts of Iron cztery na nowo, po otwarciu kanału Kałaszek. Nie wiem dlaczego, po prostu polubiałem się z tą grą na nowo, poczułem znowu wenę do nagrywek, poczułem znowu wszystko to samo. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale bardzo się cieszę sukcesem tego kanału i to nie jest reklama tego kanału czy coś, przecież jak chłopie będziesz chciał, to sobie będziesz oglądał, jak nie, to nie, ja cię nikogo nie, nie zmuszam do niczego. Ale powiem wam tylko, dam wam taki sneak peek, że w październiku planuję dla was trochę niespodzianek. Otwarcie Kałaszka jestem bardzo zadowolony, bo lubię też robić materiały w takiej formie, krótkiej, przystępnej i tak dalej. I bardzo się cieszę nawet, że to podzieliłem na dwa kanały, bo na Kałachu lecą odcinki zmontowane i gameplaye zmontowane, które oczywiście też uwielbiam robić. Na Kałaszku leci forma bardziej takiego, nie wiem, commentary Hearts of Iron cztery, tak to można nazwać. I planuję dla was coś jeszcze, ale to nie będę wam spoilerował, bo do października to jeszcze długa droga. Zastanawiałem się też nad transmisjami na żywo i powiem wam szczerze, że o ile na początku zachłysnęłem się, zachłysnęłem się, mogę powiedzieć, tym Twitchem, to powiem wam szczerze, że długofalowo rozmyślam powoli, ale to są takie luźne myśli na temat YouTubka. Tutaj sobie wezmę obietnicę pokoju dla stabilności. Nie wiem, w jakiej formie to miało być i tak dalej, bo na YouTubie też jest inaczej, inny design. Muszę to przemyśleć. W sumie jak ktoś z was mi rozwieje to, to. A znowu robić kolejnego kanału do streamów, jeden kanał do streamów, drugi kanał do Kałaszka, trzeci kanał na Kałacha, a znowu streamować na Kałachu też bez sensu, nie? Dobra, widzę, że ładnie się tutaj przygotowujemy i powiem wam szczerze, że jak Polska zaczynałaby z takim przemysłem, z niezakłóconymi, moi drodzy, fabrykami, to możemy sobie już olać praktycznie i lecimy teraz przemysł i usunięcie tych strajków. A nie mogę tych strajków zrobić, moi drodzy, bo musielibyśmy mieć e, we Lwowie dywizję. No a jak mam mieć dywizję we Lwowie? No nie mogę teraz, będziemy mieli strajki i mało fabryk, no ale cóż, no damy radę, tak? Szkoda też, że te modyfikacje, wiecie, na Polskę, co by była, gdyby wyspą była. Szkoda, że też te modyfikacje, które były, co gdyby Polska była wyspą gdzieś tutaj, że nie działały. No niestety próbowałem cofać wersję, ale no Nie dało rady tak. Jestem bardzo też zaskoczony, że bardzo pozytywnie przyjęliście kanał Kałaszek. Bardzo chciałbym wam, chciałbym wam teraz z tego miejsca też podziękować. Możecie w sumie napisać tutaj w komentarzu pod filmem, czy podoba wam się taka forma kontentu, która pojawia się na Kałaszku. To nie jest reklama tego kanału i tak dalej, no, żeby nie było. Trudno, żebym reklamował swój produkt, wiesz co. I powiem wam szczerze, że znowu czuję to coś do robienia materiałów. Znowu czuję to coś, znowu czuję to moc, że tak powiem. Eee... I poprawi się tylko i wyłącznie jakość materiałów na tym kanale, jak na, i na Kałaszku. Była mi potrzebna taka luźna forma, moi drodzy. Uwielbiam robić filmy montowane, uwielbiam bawić się montażem i robienie jeszcze filmów w pokroju Kałaszka też sprawia mi ogromną przyjemność, nie? Możecie napisać, co sądzicie sami o takim kanale tak naprawdę. Będzie mi bardzo miło, jak dostanę od was jakiś feedback, tak? Wracając do Polski, to usunęliśmy sobie już minut, minusy ze strajkiem, to embargo gospodarcze to sobie zdejmę kiedy indziej za siłę polityczną. A teraz robimy fundusze, robimy przemysły, no i staramy się wyszkolić jak największą, jak największą, moi drodzy, ilość dywizji, nie? W sensie, żeby wiecie, najwięcej karabinów mieć i tak dalej, bo to będzie bardzo potrzebne. Planuję dla was jedną niespodziankę na październik. Ci, co nie, przywa- nie, ci, co nie, ci, co nie przewijają odcinków, będą mieli solidny spoiler tutaj. I nie, nie jest to pokazanie twarzy, tylko coś innego. Ale ja już, moi drodzy, nie będę się tutaj roztrząsał, tylko po prostu nagram film we wrześniu, w październiku, tak myślę na ten temat, to sobie zobaczycie na tym kanale, będzie taki wielki informacyjny. Tu macie taki mini spoilerek, wink wink. Jezus, ale my jesteśmy strong, pa. trzydziesty siódmy rok, a my mamy normalnie przemysł, wszystko na największym poziomie, nie? Ja powiem wam szczerze, że po wyjściu dodatku No Step Back, ja naprawdę polubiłem Polskę i ludzie mogą mówić, a gadasz tak, bo widzowie, bo Polska, bo to... Nie, ja naprawdę polubiłem Polskę po tym dodatku, nie? Po tym D L C-ku. Stary, nie mogę się opanować, żeby przestać grać tym krajem. I to mówię bez żartów całkowicie. Ja nawet czasami jak nie nagrywam, to potrafię w- siedzieć przed kompem i sobie walnąć rana Polską, nie? For fun. Po prostu for fun, nie? Dobra, moim celem jest, moi drodzy, zrobienie jak największej liczby dywizji, żeby wepchać je do Belgii i do Holandii, żeby nie oddać ani centymetra ziemi. Obrona Francji i jak najszybsze pokonanie Niemcy, Niemiec i później Związku Radzieckiego. Zobaczymy, czy nam się to uda. No oczywiście tutaj przemysł jest wspaniały na Anglii, tak naprawdę, naprawdę, nie? Jestem naprawdę, gdyby Polska, gdyby Polska była w takiej pozycji, to moglibyśmy o wiele więcej zmienić. No ale teraz się przynajmniej postaramy, nie? Kurde, jak tak teraz o tym myślę, to powiem wam szczerze, brakuje mi modów pokroju Old Europe tysiąc trzysta w Hearts of Iron cztery. Naprawdę, nie? Okej, moi drodzy, dostaliśmy gwarancję od U K. Dziękuję, że bronicie niepodległości Gdańska, bo Niemcy po nas idą. No, zrobił jeden prosty trik. Zawstydził cały paradoks. Jak to możliwe? Zrobił template dywizji dziesięć rozpiętości, dał im artylerię, nazwał ich obrona wyspy, przeniósł ich na inny teatr działań i ustawił obronę wybrzeży. Niemcy byli w szoku, nie mogli się zdesantować. Anglia will never stand alone. Gdańsk zostaje w polskich rękach. Oczywiście. Zapraszam do wojny. Deutsch. Tak jest, moi drodzy. Czy zostanę zaproszony do aliantów? Halo, halo, potrzebuję do aliantów. O, dzień dobry. I oczywiście doktryneczka. Jedziemy dalej. Ściągnijmy sobie dywizję, moi drodzy, do Dunkierki, bo zaraz będzie trzeba ratować resztę chłopaków. A tu jedna armia pójdzie sobie na Włochy bronić. Już moich przyjaciół z Francji. Boże, ale jestem potężny tą Polską. Jasny gwint, nie? Tyle fabryk, tyle wszystkiego. Jedziemy.
O, jeszcze sobie staniemy, tutaj jest, no jesteśmy nie do ruszenia w tej pozycji. Jak się Niemcy przebiją przez Maginota, przysięgam, wyłączam komputer, nie? Gdańsk czy wojna? Anglicy zatrzymują Niemców pod Warszawą, nie? Najpiękniejsze po prostu, jak wam to wytłumaczyć, to jest najpiękniejsze, co się wydarzyło chyba w Hearts of Iron cztery. Angielskie dywizje stojące, mając siedemset defa i dwieście softa broniące Warszawy, no to... Ale Niemcy tu zwyciężą, bo to pewnie dominacja powietrzna tysiąc procent i A I ma template'y rzędu, kurde, czternaście rozpiętość. Dobra, jednak Niemcom się udało tutaj pokonać, widzę, Wielką Brytanię całkowicie. Budujemy tutaj, moi drodzy, punkt zaopatrzeniowy jeszcze, żeby Francję obstawić. Dobra, moi drodzy, to teraz trzeba utrzymać Belgię i Holandię. Nie wiem, czy moje dywizje sobie dadzą radę, ale mam nadzieję, że tak, bo mamy pięćdziesiąt dwa i dosyć mocne wojsko. O Jezus, ty, Belgowie mają tysiąc defa. Ty, jak mnie okrążą, to będzie naprawdę smród. <clears throat> Ale powinniśmy sobie dać radę raczej. Tak mi się wydaje, że teraz jak już moje dywizje tutaj walczą, to one powinny sobie jakoś poradzić lepiej bądź gorzej. Tak czy inaczej wyprodukowaliśmy kolejne dwadzieścia cztery dywizje, dwadzieścia cztery dywizje. Po prostu je tutaj na granicy ustawimy. Może się chłopakom uda. Tu się punkt zaopatrzenia zrobi, to będzie git. To jest bronione całym sercem bronię Belgii i Holandii. trzydzieści moich dywizji walczy na jednej kratce. To chyba coś znaczy, tak? Dobrze, wycofujemy się troszeczkę z Holandii, bo nie chcielibyśmy tutaj dostać wcierów jakichś bardzo mocnych, więc właśnie tutaj już sobie ustawiamy linie defensywne. Wspaniale, cofnąć się po prostu tutaj. No bo Belgię będzie ciężko utrzymać, co nie? Luksemburgowi jeszcze wojny nie wypowiedzieli, to chociaż tyle, ale zobaczcie, ile już mamy doktryn. Ale Niemcy atakują po prostu, wiesz, dwadzieścia cztery na siedem, force atak, puszczenie planu, wszystko. Niewyobrażalne. Ja powiem wam szczerze, że jestem głęboko zaskoczony. Myślałem, że zostanę wypchany już z terenów Belgii permanentnie w sekundę praktycznie przez Niemcy, ale z tego co widzę, to nawet się tutaj mocno trzymamy. Moi generałowie łapią expa, łapiemy sobie punkciki. Coraz więcej fabryk się robi, robimy artylerię rakietową teraz. Trzymamy się tutaj, kurde, bardzo mocno. Żyć nie umierać, no. Jeszcze wbudowaliśmy Francuzom punkt zaopatrzenia, już tutaj problemy z zaopatrzeniem im się skończyły. Szkoda, że te dywizje są niedoświadczone, bo tak bym rypnął sobie w górach na przykład we Włochy, ale no raczej tego nie puszniemy. Uuu, zaczyna się coraz ciekawiej dziać, a ja zapomniałem wybrać taktyki zmasowanego ostrzału artyleryjskiego. I zaczynają nas przepychać. Węgry dołączyły do osi, bardzo mnie to cieszy. Luksemburg jeszcze się trzyma, tutaj coraz więcej Niemców. Nie, no dobrze jest, ale tu nasraliśmy dywizję, aż piękne to jest. Jestem w głębokim szoku, moi drodzy. Pewnie zaraz się to skończy, ale mimo że się bronimy, jesteśmy w stanie prowadzić ofensywę w Antwerpii i nawet nam nieźle idzie, nie? O, już się skończyło, bo przyszło dwadzieścia niemieckich dywizji piechoty, nie? Oj, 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 Niemcy się przebili, moi drodzy. Oj, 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 oj. Czy to będzie szarża na Francję, czy nie? Zaraz się przekonamy. Mam tylko nadzieję, że Francuzi zrobią e, dosyć dobre duchy, żeby się wybić z tych depresji i te, tego typu rzeczy. Piękne to jest, moi drodzy. Piękne to jest, moi drodzy. Straty są potężne Niemców i ogromne. Zobaczcie. Milion ludzi. Obroniliśmy całkowicie Francję. Wydaje mi się, że już Niemcy nie będą dały rady się przebić, ale to cholera wie, jak jest z tymi Niemcami, nie? Zrobiliśmy specjalnie dwadzieścia cztery dywizje jeszcze, żeby wysłać je do Afryki i dopchać e, tutaj mojego przeciwnika.
To powinno się powieść, ale prawdopodobnie prędzej czy później z Belgii zostanę wypchany, tak czuję. Dobra, z tego co widzę, to udaje nam się zdobywać już terytoria w Afryce, więc jest luzik, moi drodzy, naprawdę luzik. Tutaj się próbowali przebijać, ale nic. Jugosławia i Grecję prób- próbują pokonać, ale też im to słabo wychodzi. Ja chyba zrobię jeszcze więcej dywizji i doślę im wsparcie, nie? Na Bałkany, bo tutaj to musi niestety taka wielka armia stać. Dobra, super, Afryka wygrana, więc teraz sobie wysyłamy tego pana, oczywiście, tutaj na Bałkany do pomocy. Wie- kurde, Wielka Polska to naprawdę jest Wielka Polska. Ratujemy wszystkich na świecie. Robimy jeszcze dodatkowe dwadzieścia, trzydzieści dywizji, żeby też je wysłać na Bałkany. No i wypowiedzieli wojnę Luksemburgowi, ale na szczęście nasze osiem bohaterskich dywizji tu jest. Jeszcze trzymam odwody, wiecie, z tyłu, nie? Tutaj te dywizje raczej ustoją. Na Bałkany lecą kolejne. Na Bałkany leci kolejne trzydzieści, trzydzieści dywizji. Już przyleciały w sumie. Będziemy rozciągać linię frontu na całą, żeby nasze dywizje po prostu stanęły i wybroniły przy naszego sojusznika. Postaramy się tutaj troszeczkę coś może dziabnąć tych terytoriów, żeby pomóc Grecji w jakikolwiek sposób. O, dokładnie, tutaj zobaczcie, już pierwsze okrążenie, no to bardzo fajnie. I jakoś tutaj jakbyśmy uderzyli na te prowincje, nie? To by był hit, jakby nam się udało to zająć. Ale chyba nam się nie uda po prostu. Dobra, przyjmiemy po prostu taktykę pasywnej obrony, gdzie będziemy się bronić przed natarciem naszego przeciwnika i może jakimś cudem za niedługo przeprowadzimy ofensywę wielką. Czas się trochę ruszyć tutaj w Belgii, bo z tego co widzę, to Niemcy tutaj zbytnio jakichś ogromnych sił nie mają i zaczynają przegrywać, moi drodzy. Lotniczo już wygląda to coraz lepiej. Widzę, że alianci zapewniają nam tutaj wsparcie, z czego się oczywiście bardzo cieszę. A my spróbujemy sobie powoli, po cichutku pójść za ciosem i po prostu pozdobywać troszeczkę terenów. Nawet mogę się pokusić o stwierdzenie, że odpalenie tutaj planu przez chwilę, tylko przez chwilkę, nie będzie aż takim złym pomysłem, żebyśmy zaczęli odbijać terytoria Holandii, żebyśmy wypchali wroga z Belgii. Tutaj sobie stoimy na chillerce defensywa, tutaj bronimy na chillerce defensywa. Zaraz powinien się zacząć ta era w choju, wiecie, desantów na Włochy, już się nie mogę tego doczekać. Jak tu się przedostaniemy na drugą stronę rzeki, zaraz zobaczymy, bo Niemcy są bez organizacji, świetnie. Musimy zająć Rotterdam. Dlaczego? Bo to jest to punkt zaopatrzeniowy, który jest bardzo ważny dla nas. Tylko czy nam się to uda właśnie? Bo tutaj niemieckie ataki nie znają końca, z tego co widzę. Świetnie, Niemcy coraz mocniej atakują nasze ufortyfikowane pozycje. Jestem przezadowolony z tego scenariusza. Niemców padło dwa przecinek jeden miliona, oczywiście w kontekście gry w Hearts of Iron cztery, tak. Mają ogromne straty tutaj, tak samo jak i Włosi. I prawdopodobnie niedługo bylibyśmy w stanie zaatakować. Niemcy mają bardzo dużo dywizji, equipmentu pewnie też mają, bo z tego co widzę to no udaje im się, tak? Mają, widzę, pełne paski, więc to jeszcze chyba nie jest dobra pora na atak. Chociaż z tego co widzę, jakby ich tutaj tak zacząć dziabać, jak wiecie, dziobać po prostu, jak kogut, to nawet to zaczyna jakoś tam wyglądać, wiecie? Oj, Niemcy coraz większe atryszy, no oj, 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 co się dzieje, panie Niemiec? Co się dzieje? Czyżby tutaj jakieś problemiczki lekkie były? Dobra, tutaj mini ofensywka na Bałkanach nawet nam jakoś zaczęła wychodzić. Nawet, mówię nawet, bo to jest taka ofensywa, umówmy się, ledwo, ledwo, tak? Najważniejsze, żeby zająć tę prowincję sportem, żeby zwiększyć poziom zaopatrzenia w tej prowincji. Świetnie. I teraz dopiero uderzyć tymi dywizjami tutaj. I to będzie bez problemu, bo teraz się supplies powinien powiększyć. Właśnie o to chodzi. Mamy kolej, świetnie, będzie niebiesko. Tutaj jest bezmiannie. Praktycznie stoimy na attrition i tyle. Odrabiam artylerię, wiecie. Otworzyłem kolejne linie i ją odrabiam.
Kurde, wiecie co? czterdziesty drugi rok. Ja siedzę i czekam i czekam, kiedy oni się wreszcie wypalą, kiedy będę mógł zaatakować. A tu nic, chłopie. Cały czas mnie atakują, tracą wszystko, robią. Nie wiem, attrition sześć tysięcy. Co tu się dzieje? Dobra, moi drodzy, przeniosłem śmigłego rydza na południe do Włoch i jedną dodatkową armię. Rozpoczęliśmy tę ofensywę, bo tutaj się nie da. Tu jest za dużo attrition i za dużo A I tu stoi. Tutaj oni ciągle się wypalają na tych kratkach, stojąc na attrition, co jest oczywiście mi bardzo na rękę, bo to nabija ogromne straty mojemu przeciwnikowi. Sami zobaczcie. I postaramy się chociaż, nie wiem, wyłowić Włochy z tej wojny, chociaż może jakiś dodatkowy front otworzyć, cholera wie, cokolwiek. Tutaj pewnie zostanę odcięty. A nie, polskie jednostki weszły w ostatniej chwili. Wezmę jeszcze jedną armię, wyślę do tego pana na południe, żeby miał tu wsparcie, bo tu jest i tak attrition dywizji, to tu jest milion dwieście mojego przeciwnika, mojego sojusznika, więc nie ma sensu tam trzymać całych wojsk. Wysyłam po prostu coraz więcej ludzi na południe do armii, żeby sobie zaatakowali, bo staramy się wyłączyć Włochy z wojny. Bardzo właśnie o to mi chodzi, żeby też A I i ten zerg komputerowy przeszedł sobie tutaj, wiecie, jakoś bokiem. Tu postaramy się przeciąć Włochy na dwa. Wątpię, że mi się to uda, ale o Boże, ile dywizji A I tu płynie, chłopie. Ja pitole, nie? Zobacz na to, stary. Jakie zajęcie Włoch. Dobra, tu widzę, od-, udało mi się co nieco okrążyć. Nawet bardzo fajnie. Tutaj się nawet przebijamy, zaraz się te fronty złączą. E, te dwie dywizje muszą gnać praktycznie jak najszybciej na Sycylię. Jeden sojusznik wąsatego już wyłączony z wojny dosłownie. Okej, oni chyba skapitulowali, ale nie było powiadomienia. Oni się po prostu zmienili na Francję. Ciekawie. Dobra, wpychamy tutaj inne dywizje. Teraz te armie odpalimy na forsie, żeby po prostu atakowały i trzymały wroga za, za twarz. W Belgii nie ma co się przebijać, pomimo że ilość Niemców tutaj naprawdę drastycznie zmalała. Ale to są rzeki, bunkry i tak dalej. O, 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 już się trochę widzę, wryliśmy w niemieckie linie obrony. Już, już idzie coraz lepiej. Może się tutaj uda przeorać mojego przeciwnika. Tu jest nawet okej. Wjechaliśmy po prostu do środka, tylko czy A I zade mną, za mną nadąży? Czy komputer przypro... O Jezus, jakby to wypchać? I ja pierdzielę, dwadzieścia jeden niemieckich jednostek, błagam was. No chłopaki, jakby to wyszło, żeby te cztery... Aj, wycofają się, kurczę no. Jakby to jakoś okrążyć, stary, te dwadzieścia dywizji, to to by było po Niemczech. Naprawdę. Tutaj jedna dywizja, ale co to jest jedna dywizja, stary? Dobrze, jest okej. Ty, przejeżdżamy się nawet. Tutaj coraz mniej dywizji, bardzo fajnie. Ty, i teraz może odpaliłbym tego gościa tutaj. Tylko po to, żeby trzymać jednostki przeciwnika na granicy. A jest, jest! Boże, powiedz mi, że to wyjdzie, nie? Powiedz mi, stary, że to wyjdzie, wiesz o co chodzi? Nie ma posiłków. Dobra, idź, błagam. Tak! Dobra, udało nam się to okrążyć, moi drodzy. Jesteśmy wygranymi, nie? Udało nam się to odciąć całkowicie. Teraz front powinien pójść już bezproblemowo, nie? Kurde, żeby to wybić, to też zobacz, ile trzeba wojska. Ty, oni tutaj się utrzymują i to jest problem, że oni się nawet dobrze utrzymują, nie? A kontrolują jedną z ważniejszych dróg kolejowych tutaj, nie? Dobra, mamy to, świetnie. Jedziemy już w głąb Niemiec, trudno tam olać straty, jedziemy przed siebie. Chłopie, brak selekcji, wjeżdżamy w to normalnie. Jest wjazd w sam środek Niemiec, wbijamy się od południa. Do przodu, panowie, do przodu.
Już się nie możemy zatrzymać. Ty, może... Ty, Maginot przeszedł. Jasny gwint, nie wiedziałem, że połamaliśmy tutaj obronę. Dobra, to teraz A I tutaj się wleje do środka Niemiec z Francji. Powinno przynajmniej się wlać i powinniśmy dojść do Berlina bez problemu. Panowie, chyba to mamy. Wycofałem całe wojsko z Belgii i Holandii, bo było tutaj niepotrzebne, nie? Ale lekka, lekka reorganizacja, moi drodzy, frontu. Leciutka dosłownie. Tak będziemy atakować. Niech moje dywizje się rozejdą, przejdą i uzupełnią i ruszamy do ataku. Dobra, puściliśmy się. Lecimy na sto procent teraz. Wiem, że będą czerwone dymki, ale w którejś prowincji w końcu się prze-, przebijemy i zrobimy zerk przed siebie, no tak jak zawsze, po prostu. A, już nawet się zielone dymki pojawiają powoli. Tutaj zajęliśmy prowincję, tu zajęliśmy prowincję. Jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. O Boże, tak. Widzi, wiecie, ile ja walczę o tą prowincję? Naprawdę chyba z pięć minut czasu realnego. Jest niemożliwe po prostu. To jest niemożliwe, nie? Dziś, dobra, powiem wam tak, puszczam plan i idę do toalety, bo nie wytrzymam, nie? Niech chłopaki lecą, niech puszują, niech to leci, niech to idzie dobrze, niech robią dobrze. Nie no, ja nie wierzę, że ten front się nie załamał. Kolejne dywizje niemieckie w okrążeniu. Tutaj nareszcie wreszcie coś idzie do przodu. Nareszcie wreszcie, polonista, nie? E, tutaj się bronią jak szaleni dosłownie, po dziesięć dywizji na... Nie no, po cztery dywizje na kratkę, nie? Ale tutaj to już, powiem wam szczerze, no teraz to już jestem pewien, że to będzie rozjazd. Jeszcze tutaj stoi miliard dywizji aliantów czekających na oswobodzenie, bo naprawdę. Aha, i w momencie, w którym jestem pod Berlinem, Z S R R łamie pakt Ribbentrop-Mołotow. Okej, no to nam było potrzebne, nie? pięćset sowieckich dywizji szarżujących Berlin. Okej. O Boże, nareszcie. Boże. Zostawiłem Paradoksowi do zrobienia konferencję pokojową. Okej, dobrze, udało się z tego, co widzę. Chyba, chyba jest git. Aha, zostałem wyrzucony z fra... Zostałem wyrzucony z frakcji, chłopie. Czaisz to? Po wygraniu drugiej WŚ-ki? Wy... Co? Dlaczego? Nie, to jest niemożliwe, nie? To jest stary niemożliwe. Zostałem wyrzucony z frakcji. No nie. No po prostu zaraz spłonę. A, już mogę dołączyć. Hej, hej, znowu mnie wyrzucicie, czy nie? Jezus, ty, my tu gadu gadu, co się dzieje w Europie, a Stany Zjednoczone zrobiły dobry desant na Japonię. Jestem w głębokim szoku, nie? Jak cały świat tu zaraz przypłynie ze wszystkimi swoimi flotami, to będzie sieczka. I dla beki wypowiemy wojnę teraz, zobaczymy, jak oni zareagują na to moi sojusznicy. Hej, wezwałem moich kolegów do wojny, czy oni mi pomogą? Nie mam pojęcia. Tak, pomagają mi, świetnie. Estonia, Finlandia, super. A to nie, dobra. Dobra, to jednak teraz. Okej, zaprosiłem wszystkich i oni teraz się powzywają i powinno być okej. Ruscy w Polsce to powinni się tutaj na polskich, angielskich teraz terenach sami zezłomować. Praktycznie ciągłym po, po prostu tempem pushem, więc... A może psztryk byśmy zrobili, jednak trochę im pomogli. Po prostu skorzystam z okazji, że Ruscy byli teraz w Mandżurii i e, po prostu puszczę plan, tak? No bo e, to prawdopodobnie będą tereny, które będą szły na wyzwolenie dla Litwy, Łotwy, e, jak i całej Anglii, więc tutaj A I powinno się poczuć do obowiązku i przysłać tutaj tysiące dywizji na linię frontu, więc no powiem tak, tak czy inaczej żaden challenge to nie będzie, tak? Tak czy inaczej, moi drodzy, co gdyby Polska była wyspą? Właśnie się o tym przekonaliśmy. Wygralibyśmy drugą wojnę światową, uratowalibyśmy cały świat od potężnych i wielkich tragedii. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to kliknijcie ten materiał.